Cześć kochani, witajcie w kolejnym filmie. Dzisiaj chciałam Wam pokazać moje ubrania, te, które najczęściej noszę jesienią teraz i myślę, że też będę nosić bardzo często zimą. Jak wiecie, ja lubię filmiki, gdzie pokazuję Wam, jak mogę odwzorować różne inspiracje, które znajduję czy to na Pinterestie, czy na Instagramie, czy w modzie ulicznej. Z wykorzystaniem oczywiście rzeczy z własnej szafy, ale zauważyłam, że mam tendencję do wybierania takich inspiracji, które są raczej wymagające poświęcenia trochę czasu, trochę przemyślenia, a nie zawsze rano, jak na przykład spieszę się do pracy, to mam czas, żeby tak sobie tę stylizację poskładać, powiedzmy. Więc dzisiaj chciałam Wam pokazać takie moje realistyczne stylówki, które zakładam do pracy z wykorzystaniem dwudziestu jeden rzeczy, które sobie tutaj przygotowałam. I to jest praktycznie moja szafa kapsułowa na jesień i w dużej mierze też moja szafa kapsułowa na zimę. Zimą do tego zestawu dołączam jeszcze długą kurtkę puchową na właśnie jakieś mroźne dni i kozaki, które są takie, wiecie, na śnieg i na lód na ulicach. Nie przedłużając, zapraszam na moją szafę kapsułową na jesień. Tutaj gdzieś z którejś strony ekranu będą też Wam się pokazywały przebitki, jak stylizuję niektóre te rzeczy. Mówię niektóre, albo może razem wszystkie, o tak, bo one się przenikają i mam dużo pomysłów na to, żeby z tych rzeczy zrobić dużo stylówek, zakładając po prostu te same spodnie na przykład do kilku różnych gór albo łącząc ze sobą różne elementy, tak żeby tworzyły właśnie jedną fajną, realistyczną, ciepłą stylówkę. I chciałabym zacząć od elementu, bez którego ja sobie nie wyobrażam zimy, i to jest golf. Taki prosty, bawełniany golf. Akurat tutaj mam golfy w moich dwóch ulubionych kolorach, czyli czarny i jasny. Mam tych golfów trochę więcej, mam jeszcze szary golf taki z warstwą hitek z Uniqlo, który zakładam, jak już jest naprawdę bardzo zimno. Golfy musiałam sobie wymienić w tym roku ze względu na to, że moje właśnie takie bawełniane, klasyczne golfy z zeszłego roku były na mnie za duże. I to są golfy z bawełny organicznej, kupiłam je na Zalando, były w takim zestawie właśnie dwa w całkiem dobrej cenie, więc jeżeli szukacie, to bardzo je polecam, są bardzo wygodne i mają fajny taki ten golf, który nie jest za bardzo przylegający do szyi, co mi najbardziej odpowiada, bo mimo że lubię bardzo golfy, to jak one za mocno przylegają do szyi, to się czuję, jakby mnie trochę dusiły. Więc golfy to jest moja podstawa na jesień i zimę. I druga podstawa to są swetry.
Korzystam głównie z trzech swetrów. <laughs> Dwa oczywiście są dokładnie w tych samych kolorach co golfy. To jest sweter, który kupiłam niedawno na Vinted. On jest w dziewięćdziesięciu procentach z wełny, w dziesięciu procentach z kaszmiru. Kupiłam go z metką, był nowy. Jest z H i M-u, z tej linii premium. I muszę Wam powiedzieć, że jak miałam ostatnio na sobie właśnie bawełnianą koszulkę, ten golf i, bawe- i wełnianą kurtkę na to, to czułam to, tako, to takie przyjemne ciepełko, które macie, jak nosicie coś z materiałów naturalnych, a jest zimno. Kiedy jest Wam tak samo ciepło przez cały czas, bez względu na to, czy siedzicie w komunikacji miejskiej, czy wychodzicie i idziecie na przykład z komunikacji do pracy, to termoregulacyjna właściwość wełny jest tak nieoceniona w tym czasie. Mi było po prostu tak <laughs> przyjemnie właśnie w tym golfie i w wełnianej kurtce. Więc to jest golf numer jeden, nowy nabytek prosto z mojej wishlisty. A to jest golf, a w zasadzie taki półgolf numer dwa, czarny, też wełniany, który ja bardzo lubię i przez ostatnie parę lat go wynosiłam. Moja mama kupiła go w lumpeksie dla mnie. I on, wiecie, był taki już... Widać było, że ktoś go lubił nosić od samego początku, ale mimo wszystko mi też bardzo <laughs> odpowiadał, więc ja go po prostu wymęczyłam. Więc ten golf, niedługo się z nim pożegnam i właśnie zamiast tego golfu mam na mojej wishliście taki podobny jak ten, tylko w kolorze czarnym. Nadal go szukam, bo <laughs> opcje, które znalazłam i które najbardziej mi się podobają, są daleko poza moim budżetem. Myślę, że taką najbardziej e, przystępną ceną, może nie przystępną, ale najniższą ceną za w całości kaszmirowy gruby sweter, jaki znalazłam, to jest sweter w kosie, ale on nadal kosztuje tysiąc dwieście złotych, co jest bardzo poza moim budżetem, więc nie wiem, zobaczę, może będzie na wyprzedaży w jakichś lepszych cenach, ale mierzyłam ten golf, spełnia wszystkie <laughs> moje oczekiwania. Na razie szukam go na Vinted, bo być może ktoś jego wersję z poprzedniego roku chce sprzedać, albo nie wiem, nie, nie podoba mu się ten zakup, albo nie trafił z rozmiarem, więc liczę na to, że bogowie zakupów z drugiej ręki mi pomogą go znaleźć. Mam tutaj jeszcze jeden sweter, o którym też Wam mówiłam jakiś <laughs> czas temu. I to jest moja pozostałość po wszelkich dekluteringach, bo ten sweter nie jest z wełny. Ten sweter jest w przeważającej mierze z akrylu. Ma jakiś tam dodatek moheru czy, czy czegoś innego. Natomiast ja tak lubię, jak ten sweter wygląda, tak lubię jego kolor, że on po prostu przetrwał wszystkie moje declutteringi i szukam jego następcy, o czym Wam też wspominałam w w moim filmie o wishliście. Bardzo mi się podobają takie balonowe rękawy, które ma, bardzo mi się podoba no, w całości jego kształt, więc póki co noszę go, zakładając go na bawełniane podkoszulki po to, żeby trochę zminimalizować ten efekt sztuczności. Ale jest nadal w mojej szafie, noszę go często, więc trafił też do, do mojej tutaj wersji kapsułowej na jesień i zimę. I po golfach i swetrach chciałam Wam opowiedzieć o moich trzech jeszcze innych ubraniach na górę. Jedno z nich to jest coś, co bardzo dobrze znacie, bo od bardzo wielu lat mam tę bluzkę i zwykle jak występuję w niej na filmie, to dostaję sporo komplementów. To jest ta taka marszczona bluzka z H i M-u, którą kupiłam właśnie te chyba pięć czy sześć lat temu w H i M-ie normalnie. Pamiętam, że była do niej jeszcze spódnica, której poszukiwałam, ale nie mogłam znaleźć jej na Vinted i że był dokładnie taki sam zestaw w kolorze czarnym. Uważam, że ta bluzka jest naprawdę fajna, kiedy chcecie założyć proste ubranie, ale chcecie, żeby było podkręcone czymś, no bo te marszczenia jednak są bardzo mocno charakterystyczne, więc zawsze, kiedy chcę wyglądać powiedzmy trochę bardziej modowo, a jest taka pora roku, że zakładam coś na długi rękaw, to sięgam po tę bluzkę. I druga to jest taka zwykła wiskozowa, dzianinowa bluzka, również z H M u, również kupiona chyba trzy czy cztery lata temu. Kiedyś bardzo dużo rzeczy kupowałam w H M-ie. I nadal w wielu z nich chodzę, wiele z nich używam. E, zwykle wybierałam te z jakości premium, <laughs> więc może to dlatego. I ostatnia rzecz na górę to jest koszula. To jest koszula, którą też świetnie znacie, bo ja, nią, ja ją noszę przez cały rok. E, I zimą zauważyłam, że bardzo fajnie wygląda założona na golf, co też sugerowała, pamiętam, jedna z Was pod, w komentarzu pod którymś z moich filmów. I właśnie w tym roku tak zaczęłam nosić tę koszulę, zakładając ją na czarny golf, a do tego na dole zakładając kolejną rzecz, którą tutaj mam, czyli szerokie spodnie. To są szerokie dżinsy z Mango, które kupiłam, wydaje mi się, że cztery lata temu. I pamiętam, że jak one przyszły, to były takie dość dopasowane na mnie. I ich kształt wtedy nie wydawał mi się tym, czego poszukiwałam, jak zamawiałam te spodnie. Jak je zamawiałam, myślałam, że będą wyglądały na mnie inaczej, ale jak już przyszły, kupiłam, kupiłam je na Mango Outlet, więc też długo do mnie szły i nie chciałam już ogarniać całego tego zwrotu z Mango Outlet, bo to jest trochę bardziej skomplikowane niż w zwykłym Mango, więc je sobie zostawiłam. I wyobraźcie sobie, że w tym roku, po tym jak schudłam, te dżinsy leżą na mnie dokładnie tak, jak chciałam, żeby od początku leżały, czyli są takie Szerokie, ale nie za szerokie, odpowiednio mnie opinają w odpowiednich miejscach, są luźne, fajnie się w nich chodzi, fajnie wyglądają w wielu stylówkach, więc tej jesieni i myślę zimy też noszę je bardzo często i będę je nosić bardzo często, więc też trafiły do mojej podstawy. I jak jesteśmy przy spodniach, to chciałam się z Wami podzielić też moim ostatnim zakupem z Vinted. Natomiast to nie jest coś takiego, że ja nie wiedziałam, że te spodnie są fajne, bo to są dżinsy Uniqlo z projektu Jonathana Andersona. I ja dokładnie te dżinsy, tylko w innym odcieniu, mam wystawione na swoim Vinted, bo z nich, yy, nie, one ze mnie <laughs> wyrosły, w sensie zrobiły się za duże. I z racji tego, że te dżinsy tak mi pasowały, kiedy je nosiłam, kiedy były dobre, to po prostu poszukałam na Vinted mniejszego rozmiaru, który będzie dobrze na mnie leżał i znalazłam te. I od kiedy one przyszły, wyprałam je, to ja praktycznie z nich nie wychodzę. To są moje dżinsy pierwszego wyboru albo spodnie pierwszego wyboru, kiedy chcę wyjść z domu i najchętniej nosiłabym je codziennie. No, czasami z, z racji tego, że też potrzebuję trochę urozmaicenia stylówki, to zakładam na przykład tamte czarne spodnie, ale zdecydowanie stały się hitem i jedną z moich ulubionych rzeczy w szafie. I na koniec spodnie, które też pokazywałam Wam często i o których często mówiłam, czyli moje nieśmiertelne, zwykłe, szerokie spodnie z wysokim stanem z Zary, które mam siedem? Policzyłam ostatnio, siedem lat. Kupiłam je w dwa tysiące osiemnastym roku. Um, no i nadal będę je nosić, bo tak jak też wspominałam, miałam taki quest, żeby znaleźć ich wersję wełnianą i je po prostu wymienić. Natomiast z racji tego, że te spodnie świetnie wyglądają na mnie, są w świetnym stanie, to ten quest mój, moje zadanie na jakiś czas porzuciłam i po prostu postanowiłam się nie przejmować i chodzić w tym, co mam, bo to jest najbardziej zrównoważony sposób podejścia do mody, czyli chodzenie dokładnie w tym, co już macie w szafie. I to były wszystkie moje spodnie, czyli trzy pary spodni, trzy pary dołów, których używam naprzemiennie. Co jeszcze mi tu zostało? To są okrycia wierzchnie. I to są trzy kurtki, krótkie kurtki, bo ja jesienią preferuję chodzenie raczej w krótkich kurtkach. Dwie z nich kupiłam na Vinted, jedną kupiłam ostatnio i też pochodzi z mojej wishlisty. Ale zacznijmy od jednej z moich ulubionych kurtek, czyli takiego białego, pudełkowego klasyka, którego kupiłam na Vinted chyba ze dwa lata temu. Pamiętam, że ta kurtka bardzo mi się podobała, jak była na stronie, ale na, na stronie była w cenie jakieś sześćset czy siedemset złotych, co było wtedy kompletnie poza moim zasięgiem.
Więc jak zobaczyłam ją na Vinted, to po prostu się na nią trochę rzuciłam. I od tamtego czasu jest to jedna z ulubionych rzeczy w mojej garderobie, więc w tym sezonie też po prostu ją noszę. Kolejny sezon, kolejny sezon się z niej cieszę. Jedyna rzecz, o którą bym ją polepszyła, to dodanie tutaj takiego zatrzasku, bo te poły mają tendencję do tego, żeby się rozchylać, jak idziecie, a nie takiego efektu oczekuję od tej kurtki. I to jest kurtka z... Ona jest z mieszanki wełny, ale ma chyba wełny z sześćdziesiąt czy siedemdziesiąt procent, więc e, też jest bardzo ciepła i fajna na takie chłodniejsze dni. Druga kurtka, a w zasadzie kurtko-marynarka, którą noszę, to jest e, kurtka, którą kupiłam na Vinted w zeszłym roku. E, kupiłam ją, bo potrzebowałam właśnie czegoś takiego, co będzie <laughs> zapinane dla alternaty- jako alternatywa dla tej białej kurtki. E, I ona też jest w siedemdziesięciu procentach z wełny, trzydzieści procent poliamidu i to jest And Other Stories. Wiem, że oni te takie marynarko kurtki mają co roku i uważam, że to jest całkiem fajny wybór na taką właśnie jesień, wiosnę, bo ta kurtka wygląda dość elegancko, pasuje do wielu rzeczy. Ostatnio trochę mi zaczęło przeszkadzać to, że ona jest taka włochata, bo ten włos trochę się czepia ubrania, ale z racji tego, że ją mam <laughs> i lubię ją i dobrze wygląda, to po prostu ją noszę jako jedną z trzech w mojej rotacji kurtek na jesień i zimę. I trzecia kurtka to jest nowy nabytek. Jak Wam wspominałam w filmie o mojej wishliście, chciałam właśnie mieć taką kurtkę czarną, krótką, z takim szerokim kołnierzem i wykorzystałam po prostu to, że była w Arket promocja i po prostu ją kupiłam. I ona jest z wełny owczej i z alpaki i właśnie ten zestaw, ta kurtka i ten beżowy golf to był mój najbardziej komfortowy zestaw, jeżeli chodzi o zimne dni i poczucie takiego, wiecie, stałego, wyregulowanego ciepła. Poza tym, jak przyszła i ją założyłam, to się po prostu zakochałam i też myślę, że bardzo, bardzo często mnie w niej zobaczycie. Nie tylko jesienią, ale też zimą, ale też wiosną, bo to jest taki uniwersalny element garderoby, który też myślę, że pasuje do wszystkiego. No i jeszcze, żeby być tak jakby w pełni transparentnym, bo to, że to są ubrania, które noszę i tak dalej, to wiadomo, ale sobie tutaj też wybrałam buty, które noszę, torebki i moje ulubione dodatki, które właśnie noszę na te chłodniejsze dni. I zacznę od dodatków, bo są tylko dwa.
I pierwszy z nich to są rękawiczki. Rękawiczki, które są bardzo zwykłe, ale mają jedną fajną cechę, taki przedłużony tutaj mankiet, więc jeżeli je zakładacie, on może wejść pod kurtkę i dzięki temu nie jest Wam zimno w ręce, bo ja bardzo cierpię na zimne ręce zimą i jesienią. A te rękawiczki są wykonane z wełny i z kaszmiru, są z eko, więc jeżeli, jeżeli szukacie takich rękawiczek, to bardzo polecam. Kupiłam je w zeszłym roku i naprawdę świetnie się sprawdzają. A druga rzecz to jest taki kapturek, o którym też już Wam wspominałam, że lubię tego typu nakrycia głowy, bo dzięki temu nie muszę myśleć o szaliku, na który często na przykład jak mam kurtkę, to nie mam miejsca albo po prostu nie chcę się czymś owijać w koło. Ten kapturek jest w całości z moheru, to jest polska marka Chmury Tildy i jest on bardzo fajny, bardzo jest w nim miło i ciepło, ale pamiętam, że po jednym chyba z pierwszych użyć zrobiła mi się tutaj taka dziura na tym mankiecie. Ja tego nie zareklamowałam, w sumie nawet nie wiem dlaczego. Nie zszyłam, <laughs> więc tak jakby chodzę z tą dziurą. Na ten sezon mam plan jeszcze do kupienia sobie jednego kapturka, też z eko, z tego samego splotu co, co rękawiczki. Po prostu w kolorze szarym, szarym z takim dłuższym tutaj kołnierzem, żeby już całkowicie zminimalizować moją potrzebę noszenia szalika. Idąc dalej z akcesoriami, no to oczywiście są też torebki. I to jest kolejny sezon mojego kubełka z falbanką od Zosi Chylak. Zastanawiałam się nad kupieniem nowej torebki z tego sezonu, ze względu na to, że ten motyw pytona bardzo do mnie przemawia, jest zbieżny z tym, co lubię nosić. Natomiast jeszcze nie miałam okazji, żeby podejść do sklepu i zobaczyć, jak te torebki wyglądają, więc cały czas gdzieś tam to wisi, ale nie wiem do końca, czy się na to zdecyduję, bo jestem bardzo zadowolona z tej torebki, którą można nosić tak jakby z krótką rączką, ale można też ją nosić normalnie z długim paskiem. I to będzie trzeci sezon zimowy tej torebki. Ja raczej ją noszę właśnie od jesieni do wiosny. Na wiosnę i lato przesiadam się na taki mój koszyk od Zosi Chylak i, i co? I jest to moja podstawowa torebka po pracy. Natomiast do pracy noszę moją super ekstra torbę pracową, czyli torbę, która ma wiele przegródek, która mieści laptopa, która mieści mój obiad do pracy albo śniadanie, jakie zabieram, i jestem mega zadowolona z tej torby. Bardzo wygodnie się ją nosi. Ma do tego taki fajny pasek tutaj, że jak wyjeżdżacie na przykład, to możecie ją sobie też na walizkę położyć. I co? No myślę, że myślę, że tyle. Oczywiście torba jest z eko. I na koniec zostały mi buty. Butów mam trzy pary.
I noszę je w rotacji. E, raczej, znaczy wszystkie te buty to są botki, bo ja raczej wybieram botki na jesień i na wiosnę. Może na wiosnę trochę bardziej noszę sneakersy, ale jednak botki i mokasyny, kiedy jest ciepło, to jest taki mój pierwszy wybór. Obie pary tych butów, które tutaj trzymam, są z Ecco. Jedne to są po prostu takie klasyczne botki, które kupiłam, jak zaczęłam pracować w Ecco, czyli już pięć lat temu. I zwykle to nie był mój pierwszy wybór, a ostatnio z-, sięgam po nie coraz częściej. No to jest taka, wiecie, klasyka klasyki, po prostu skórzane botki na płaskiej, płaskim obcasie, płaskiej podeszwie. A druga to jest właśnie opcja z takim, z taką grubszą podeszwą, z troszeczkę wyższym obcasem. E, w tych z kolei bardzo mi się podoba, jak one są opięte wokół kostki, bo na przykład kiedy mam trochę krótsze spodnie albo spodnie do kostki, to bardzo fajnie to widać, jak właśnie te buty wystają spod spodni. Więc to są dwie pary moich butów, które noszę na co dzień do pracy, albo po prostu w jakichś takich wydarzeniach albo wyjściach, gdzie muszę trochę więcej chodzić, no bo wiadomo, że one są mega wygodne, e, i są takimi moimi casualowymi botkami na co dzień. Natomiast te botki, które kupiłam w zeszłym roku, to są botki z Mango. One są właśnie na takim fajnym, małym obcasiku. To jest mój <laughs> wybór, jeżeli chcę gdzieś wyjść i wyglądać trochę bardziej elegancko, e, bo one też są mega wygodne, a przy tym wyglądają bardzo modowo, bo to jest model, który myślę był bardzo mocno inspirowany podobnymi butkami z Totem. E, I właśnie ten ciekawy element pod kątem takiego ściętego obcasa nadaje im jeszcze więcej charakteru, więc te wybieram po prostu, jak gdzieś wychodzę, e, po pracy, albo idziemy do restauracji, albo do kina, albo po prostu na jakieś wyjścia. I tak wygląda moja szafa kapsułowa na jesień. To są rzeczy, po które sięgam najczęściej. Wiadomo, że jeżeli dzieje się coś, co wymaga trochę innego podejścia ubraniowego, no to mam jeszcze całą swoją szafę dostępną. Ale zauważyłam, jak sobie analizowałam wszystkie moje stroje, że to jest moja esencja na jesień, pewnie zostanie na zimę i pewnie na początek wiosny, dopóki nie zrobi się ciepło, dopóki nie wymienię swojej garderoby na tę opcję wiosenno-letnią. Dajcie znać, co myślicie o takim zestawie, dajcie znać, co myślicie o stylówkach, które się tutaj pojawiały, właśnie stworzone, stworzone z tych rzeczy. I jak wyglądają Wasze szafy kapsułowe na jesień, czy w ogóle te, to pojęcie szafy kapsułowej jeszcze u nas funkcjonuje, czy obowiązuje, czy już raczej zostało zawłaszczone przez marki, które nowe szafy kapsułowe polecają Wam co tydzień. Na dziś dziękuję, widzimy się w kolejnym filmie. Pa!